Rozciągasz się, a mimo to nie widzisz żadnych namacalnych efektów. W tym krótkim filmie pokażę Ci trzy błędy, które na sto procent popełniasz, które sprawiają, że Twoje rozciąganie jest nieefektywne. Wszystkie błędy pokażę na przykładzie skłonu w przód. Pierwszym podstawowym błędem jest to, że ludzie w rozciąganiu nie szukają napięcia, tylko bólu. Podczas rozciągania nie powinieneś czuć bólu, powinieneś czuć napięcie i, jak sama nazwa wskazuje, rozciąganie. Więc w momencie, gdy robimy sobie skłon w przód, to nie robimy tego do momentu, w którym odczuwamy niesamowity ból i toczymy walkę z naszym organizmem. Nie, masz schodzić do momentu, w którym poczujesz napięcie, tak? Poczujesz to napięcie, poczujesz, że te mięśnie, które chcesz zaangażować, po prostu się rozciągają. Kolejnym niesamowicie dużym błędem, który popełnia dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób, które biorą się za rozciąganie, to to, że w momencie, gdy w statyczny sposób rozciągniesz sobie tutaj mięśnie dwugłowe, w dodatku mięśnie pośladków, to nie aktywują ich w realnym ruchu. To jest niesamowicie wielki błąd, dlatego po takiej sesji statycznego rozciągania, na przykładzie tutaj właśnie skłonu w przód, połóż się na podłodze i aktywuj te mięśnie, które już wcześniej rozciągnąłeś, tak? Czyli robisz sobie mostek, tak? Spinasz pośladki, spinasz mięśnie dwugłowe, tak aby te mięśnie mogły pracować, przyzwyczaić się do nowego zakresu ruchu. Samo rozciąganie nic ci nie da, jest to niezwykle, ale to niezwykle ważne. I ostatnim błędem, który popełniają ludzie przy rozciąganiu, to to, że robią to rozciąganie za krótko. To znaczy, ten aspekt jest głównie powodowany przez punkt pierwszy. Ludzie szukają bólu zamiast napięcia, przez to, że niesamowicie ich boli, bardzo szybko odpuszczają. W momencie, kiedy robisz statyczny skłon w przód, to ty nie masz wytrzymać w nim pięć sekund, tylko trzydzieści, a nawet sześćdziesiąt sekund. Jeśli chcesz widzieć więcej tego typu filmów, to zostaw subskrypcję na tym kanale.